Dzień dobry. Uroczystość Objawienia Pańskiego, tak zwana Trzech Króli. Zazwyczaj moje myślenie w czasie tej uroczystości szło w takim kierunku poszukiwania ludzi, którzy są jakby poszukiwaczami prawdy, takich ludzi, którzy potrafią poświęcić bardzo dużo, żeby znaleźć prawdę. Dzisiaj troszeczkę inaczej popatrzyłem na ten tekst i tak naprawdę skupiłem się tylko na jednym takim szczególe, który zawsze, zawsze był dla mnie drugorzędnym szczegółem. Mianowicie posłuchajcie tego zdania. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, mędrcy, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali, weszli do domu i zobaczyli dziecię. Nie wiem, czy się kiedyś nad tym zastanawialiście, ale zobaczcie, że gwiazda, która świeci wysoko gdzieś na niebie, nawet jeśli ją widzimy, wydaje się nam w perspektywie bardzo bliskiej, trudno zlokalizować poprzez świecącą gwiazdę na niebie bardzo konkretny dom. Gwiazdy nam wyznaczają kierunek i tak dalej. Nawet jeśli to była jakaś nadzwyczajna gwiazda, to bardzo trudno jakby z perspektywy nieboskłonu popatrzeć na bardzo konkretny dom i to jeszcze wtedy nie było wieżowców na 500 metrów, więc trudno powiedzieć, że to ten dom. I tak mnie to dzisiaj zastanowiło, że właśnie ta konkretna gwiazda. Z czym to sobie skojarzyłem? Od 30 lat, od 91 roku poznaję świętego Ignacego, poznaję coś, co nazywamy medytacją Pisma Świętego. I to jest od początku taki rodzaj modlitwy dla mnie, w którym ja sam muszę sobie zostawić przestrzeń, ale też Pan Bóg zostawia mi bardzo dużą przestrzeń wolności w rozumieniu słowa. Mam tutaj przed sobą swoją Biblię, którą mam właśnie, którą wpadło wszystko, którą mam od 30 lat, już chyba trzecia czy czwarta okładka, bo tak się zużyła, ale jakby zawartość jest cały czas ta sama. Bardzo lubię ten egzemplarz, chociaż to zwykła tysiąclatka. To jednak lubię sobie babrać w tym słowie po to, żeby zobaczyć, jak Pan Bóg mówi do mnie. I teraz jak to połączyć, tę gwiazdę Trzech Króli i to, co mówię o Biblii i o szukaniu.
Zobaczcie, ja to tak rozumiem, że ta gwiazda dała im jakiś kierunek, dała im jakieś wyobrażenie miejsca. Być może na pewno znali się bardziej na gwiazdach niż ja, w związku z tym mogli jakoś bardziej zlokalizować miejsce. Ale jestem przekonany, że szczegóły, czyli znalezienie tego konkretnego domu i tego konkretnego dzieciątka, już należały do nich. Że musieli zrobić jakiś proces rozeznawania. Mateusz napisze bardzo skromnie tutaj w kilku zdaniach tylko o tym całym wydarzeniu, ale jakiś research, jakby tośmy dzisiaj powiedzieli, przeszukać domy, spotkać się z wieloma osobami i w końcu dotarli do tego, co jest źródłem, co jest prawdą, co jest Jezusem. I uwierzyli. A więc musieli też sobie zaufać. I dla mnie to jest takie święto dzisiaj, tak je rozumiem, właśnie też nie tylko poszukiwania w sensie, że wychodzę i poświęcam bardzo dużo, żeby znaleźć prawdę, ale też wolności w poszukiwaniu, że Pan Bóg daje nam dużo wolności. Tak jest chrześcijaństwo, słuchajcie. Ono jest bardzo wolnościowe. Ono jest bardzo skierowane właśnie na pracę swojego sumienia, na pracę swojego rozumu, na wzięcie pod uwagę całego swojego doświadczenia życiowego, żeby znaleźć Pana Jezusa w tym, co jest tu i teraz. Bóg nam daje jakieś ogólne znaki, choćby gwiazdę, ogólnie na przykład w Piśmie Świętym, ogólnie w nauce Kościoła, w katechizmie, daje nam pewne właśnie wytyczne, daje nam pewne, nie wiem jak to powiedzieć, punkty dojścia, tak jak ta gwiazda, ale jakby zostawia nam pełno wolności w tym, co jest pomiędzy nami a tą gwiazdą, czyli też celem, do którego idziemy. I jak się wsłuchamy w dzisiejszą Ewangelię, wczytamy, to zobaczymy jakby, ja to tak sobie podzieliłem, może inaczej pójdziecie w swoim myśleniu, ale jakby dwie grupy ludzi. Pierwsze to jest grupa, którą nazywamy wprost z imienia, ona jest w tej dzisiejszej Ewangelii, to jest Herod. I wszystkie osoby, które myślą jak Herod. A druga to są mędrcy. To są właśnie ci, którzy przychodzą do dzieciątka. I zobaczcie, w tej Ewangelii pokazuje się nam, że Herod to jest taki człowiek, który się odnosi do proroctw, do znaków, do pisma, ale bierze to wszystko po to, żeby dokładnie ci, którzy się na tym znają, określili mu, kto to jest ten Mesjasz, które to dziecko. Czyli wykorzystuje wszystko to, co można by wykorzystać do wolności, do tego, żeby precyzyjnie ktoś mu określił, gdzie jest Jezus. I dalej się boi.
A mędrcy są takimi ludźmi, którzy mają tą gwiazdę nad głową, jakąś wiedzę ogólną, szukają, rozeznają i w końcu zawierzają i są radośni. Zobaczcie te dwa stany. Smutek Heroda, który chce doprecyzować wszystko, i radość mędrców, którzy szukają, rozeznają i potem w końcu podejmują decyzję, to jest to dziecko. O czym chcę wam powiedzieć? O tym, żeby nie bać się takiego sposobu przeżywania Pana Jezusa, wiary, Kościoła, religii, Boga, w którym jest miejsce na rozeznawanie, czyli na szukanie. Nie na gotowce, powiedzcie mi, wyliczcie mi, gdzie dokładnie, ale właśnie widzę pewne ogólne rzeczy. Mam Pismo Święte, mam nauczanie Kościoła, jeszcze raz to powtórzę, czyli mam pewne ideały, mam pewne drogowskazy, za którymi idę, ale jakby Pan Bóg zostawia mi przestrzeń do tego, żeby być człowiekiem, który rozeznaje to, co przeżywa i z takim pytaniem, jak to wszystko mnie doprowadza do Pana Jezusa. To jest bardzo ważne. Bardzo was o to proszę. Ja wiem, że się tak łatwo mówi, ale nie bójcie się tego, żeby brać tą księgę. Nie po to, żeby ją czytać jak Herod z precyzyjnością do tego, że muszę wszystko zrozumieć, obliczyć i tam będzie cudowna odpowiedź, ale brać ją jako coś, czego być może w pierwszym czytaniu kompletnie nie rozumiemy, ale chcemy zaufać swojemu sercu, w którym przecież jest Duch Święty. Duch Święty nie jest tylko dany tym, którzy mówią kazania, ale każdemu człowiekowi, który jest ochrzczony. Duch Święty może przemawiać przez każdego człowieka, bez względu na to, czy przyjął sakramenty, czy nie. A więc nie bójmy się brać tej księgi i czytać. To, co powiedziałem, to ostatnie zdanie, to nie jest żadna herezja, że tutaj podważam nauczanie Kościoła. Przypomnijcie sobie taki fragment z Nowego Testamentu, kiedy chyba Filip to był, spotyka go pewien poganin, już nie pamiętam jego imienia, i Filip go spotyka, a ten czyta proroka Izajasza, kompletnie nic nie rozumiejąc. I spotkanie z Filipem sprawia, że zaczyna rozumieć Pismo, ale zaczął mówić do niego Bóg jeszcze jako poganina, potem dopiero przyjął chrzest. A więc Pan Bóg jest nieograniczony niczym i warto o tym pamiętać. Warto się nie bać wziąć tej księgi i czytać, słuchać. Właśnie nie mając precyzyjnie wszystkiego określonego, w tym jest cała frajda chrześcijaństwa, że mogę czytać, słuchać. Tak jak wspomniałem na początku, od 30 lat trwa moja przygoda Przez chwilę romansowałem z odnową w Duchu Świętym. To, co powiem, absolutnie nie jest przeciwko odnowie, bo to inny sposób myślenia, inny sposób modlenia się i rozeznawania Pana Boga. Ale wtedy, kiedy jakoś z nimi w cudzysłowie romansowałem, miałem sobie, być może błędnie, nie wiem, ale tak miałem. Miałem sobie takie głębokie pragnienie, żeby mi ktoś powiedział. Czyli bardziej się skupiałem na tych zewnętrznych darach, nie wiem, proroctwa, słowa, żeby ktoś mi powiedział. Otwórz tutaj pismo i tutaj Pan Bóg ci dokładnie powie. A potem Pan Bóg mnie uczy i uczył i uczy przez całe życie, że nie chce mnie zatrzymywać na jakimś jednym konkretnym słowie po to, żebym się w niego wsłuchał jak w jakieś magiczne zaklęcie, tylko żebym z tego słowa, jak z tej gwiazdy, wyciągnął jakieś wnioski, które mnie poprowadzą do Jezusa. Oni w tym rozeznawaniu zapewne pobłądzili. Zapewne trafili nie do tego domu, nie do tego dziecka, ale to naprawdę nie przekreślało całej drogi. I myślę, że to jest najfajniejsze w chrześcijaństwie, że możemy iść, możemy rozeznawać. Do tego was bardzo namawiam, żeby się nie bać popatrzeć w gwiazdy. To nie chodzi o to, żebyśmy wróżyli sobie z gwiazd, ale chodzi o to, żebyśmy szukali takich znaków, które na początku są dla nas być może niejasne, ale jak zaczniemy w nie wchodzić, szukać, to zaczyna się nam rozjaśniać. I tutaj taka uwaga. Taki sposób życia w wierze, w chrześcijaństwie zakłada, że wyrzucisz ze swojego słownictwa, ze swojego myślenia to nieszczęsne zdanie: ja jestem tylko takim zwykłym chrześcijaninem, takim zwykłym katolikiem, który nic nie rozumie. To nie jest kwestia pokory wypływającej z wiary, to jest raczej kwestia naszych kompleksów, jakichś zranień nieprzepracowanych na poziomie psychiki, ale naprawdę to nie ma nic wspólnego z Panem Jezusem. Po to Pan Jezus umarł za ciebie na krzyżu, żeby się nie bał, żeby się nie bała rzeczywiście Go szukać w tym, co jest twoim życiem. Także bardzo wam polecam. Siądźcie sobie z tekstem. Może to, co wam mówię, was jakoś zainspiruje, ale siądźcie sobie z tekstem, otwórzcie go sobie i zacznijcie po prostu czytać i zobaczycie, że zacznie do was mówić. Nawet jeśli na początku wydaje się to bardzo niejasne, bardzo może nawet nielogiczne, bardzo odległe od waszej codzienności, bo On jest Bogiem dobrym, bo jest Bogiem miłości, a jak jest Bogiem dobrym, to nas nie zostawia. Zawsze nas prowadzi, ale prowadzi nas w ten sposób, żeby nas do siebie nie zniewolić, czy sobą nie zniewolić, tylko dać nam wolność, bo taka jest miłość i taki jest nasz Bóg. No to co? Dobrej środy wam życzę, dobrego świętowania dzisiaj. Pamiętajcie o spacerze, jeśli to tylko możliwe. Idźcie na spacer, przewietrzcie trochę mózgi. Warto to zrobić, bo wtedy się lepiej myśli, wtedy się lepiej modli, wtedy się lepiej rozeznaje. W konsekwencji bardziej się kocha. Do widzenia.